No cześć Wam. Chciałam Was dzisiaj zabrać do Bischofsturm. Muzeum jest, to jest. Pojechałam, ale jest zamknięte. No i niestety nie udało mi się wejść i za to Petrikirche, Petri Kościół odwiedziłam i nagrałam dla Was, jak wygląda w środku. Zapraszam do oglądania. Zanim jednak dojdziemy do Petry Kościoła, to popatrzmy, co można spotkać po drodze przy ulicach. No i tutaj mamy bardzo ładną fontannę. Popatrzcie sobie, pooglądajcie ją razem ze mną i posłuchajcie wody. Tego pana już parę lat temu spotkałam, tylko w innym miejscu. On robi piękne rzeźby z piasku. Dzisiaj robi pięknego psa.
Kościół Świętego Piotra w Hamburgu, Sankt Petri Kirche, jest kościołem wspólnoty ewangelicko-augsburskiej i jest jednym z pięciu głównych kościołów Starego Miasta i najstarszym kościołem parafialnym w mieście. Nosi wezwanie Świętego Piotra. Jest położony przy Mönckebergstrasse, znajduje się na wysokości dziewięć przecinek czterdzieści osiem metrów nad poziomem morza i stanowi włącznie z wieżą najwyższy punkt na hamburskim Starym Mieście. W tysiąc osiemset trzydziestym ósmym roku parafia kościoła liczyła około dziesięć tysięcy siedemset członków. Dzisiaj składa się z zaledwie około stu osób, natomiast współpracuje z nią około trzysta osób, głównie w charakterze wolontariuszy. Są to pastorzy, szefowie chórów, rzemieślnicy i pracownicy pomocy społecznej. Można przypuszczać, że miejsce dzisiejszego kościoła pokrywało się z pierwotnym Hammaburg i że znajdowały się tu wcześniejsze kościoły. Pierwszy kościół Świętego Piotra powstał prawdopodobnie na początku dwunastego wieku. W tysiąc sto dziewięćdziesiątym piątym roku jest wzmiankowany po raz pierwszy jako kościół targowy. Około tysiąc trzysta dziesiątego roku rozpoczęto wznoszenie gotyckiej trójnawowej świątyni, która była gotowa w tysiąc czterysta osiemnastym. Inspiracja na ozdobnej kładce z brązu w kształcie głowy lwa, najstarszym zachowaniem dziele sztuki w Hamburgu, informuje o położeniu kamienia węgielnego pod budowę wieży kościelnej w tysiąc trzysta czterdziestym drugim roku. Była gotowa w tysiąc pięćset szesnastym i przewyższyła wieżę stojącej w pobliżu katedry Mariackiej. W latach tysiąc osiemset cztery osiemset siedem kościół Świętego Piotra służył, podobnie jak wiele innych kościołów, jako stajnia oddziałom napoleońskim. Kościół Świętego Piotra spłonął w tysiąc osiemset czterdziestym drugim roku w wielkim pożarze Hamburga. W pierwszej połowie dwudziestego wieku parafia kościoła straciła wielu członków, ponieważ zdecydowano się wyburzyć część zabudowy mieszkaniowej, aby zrobić miejsce pod domy towarowe i biurowce. I tak przy całej Mönckebergstrasse dzisiaj nie mieszka ani jedna żywa dusza. Są tam tylko biurowce, gabinety i sklepy. Kościół Świętego Piotra jest trójnawową gotycką świątynią z wieżą o wysokości sto trzydzieści dwa przecinek dwadzieścia metra.
Na wieżę kościoła prowadzą schody o pięćset czterdziestu czterech stopniach. Na wysokości stu dwudziestu trzech metrów znajduje się pu-, punkt obserwacyjny, z którego poprzez świetlik rozciąga się doskonały widok na całe centrum miasta. Na wieży kościelnej zawieszone są trzy dzwony w tonacji G, B, D. Dwa pierwsze, największe, były odlane w Ludwigsarni Franza Schillinga w Apoldzie. Trzeci dzwon, najmniejszy, pochodzi z Drezna, gdzie został odlany w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym. Największy dzwon noszący wezwanie świętego Piotra i Pawła waży sześć tysięcy dwieście siedemdziesiąt pięć kilogramów i ma średnicę dwieście trzynaście centymetrów. No i moi drodzy, pomału zbliżamy się do końca. Weszliśmy do kościoła bocznym wejściem, a wychodzić będziemy głównym wejściem. Yy, Ja będę się teraz z Wami pomału żegnała, a Wy oglądajcie sobie w spokoju całe wnętrze kościoła i podziwiajcie, bo naprawdę jest co podziwiać. Jeżeli Wam się filmik podobał, no to proszę Was o łapkę w górę i o komentarze. Napiszcie mi w komentarzach, czy się Wam podobało. No i subskrybu-, subskrybujcie mój kana-, kanał, proszę. Was to nic nie kosztuje, a mi sprawi bardzo, bardzo dużo radości. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Życzę miłego dzionka i do usłyszenia w następnych filmikach. Papaśki, kochani.
A tutaj jest kościół w zmniejszeniu, tak jak wygląda w oryginale. Pokażę go Wam ze wszystkich stron. Ja na tym kończę, żegnam się z Wami. Jak Wam się podobała historia tego kościoła, to dajcie łapkę w górę i napiszcie mi w komentarzach. Żegnam się, do zobaczenia w następnych filmikach. Na koniec zdjęcia z, z kości- kościoła z zewnątrz.